I tak, sobota, 7 rano, idealny moment na to, żeby w końcu zająć się nagrywaniem samochodów, a nie pracowaniem. Także lecimy z dzisiejszym vlogiem. Otwieramy bramę i śmigamy. Życie mustangowca, <laughs> który wyjeżdża raz na jakiś czas w sobotę na przejażdżkę godzinną. <laughs> Dobra, idę zatankować. Proszę bardzo, lekki przejazd po mieście, bez koreczków i 11,5 litra. Może być, nie? Siema wszystkim, to ja, Olo, a to jest Easy, Easy Pony, czyli mój kucyk. Witamy Was na kanale Easy Rollin' i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o wadach Mustanga GT, szczególnie takiego właśnie z Polski, czy tam Europy. Słuchajcie, żeby nie było wątpliwości, nie mówię o wszystkich Mustangach, mówię o Mustangu GT S550. Akurat mój egzemplarz jest z 2017 roku, Polska, więc najprędzej będzie mu najbliżej do tych europejskich egzemplarzy, ale mówię o wszystkich wadach, które przychodzą mi do głowy. Niektóre mogą być związane z tym egzemplarzem, niektóre mogą być związane ze wszystkimi, a niektóre tylko z samochodami na rynek europejski. Także nie generalizujemy, niech każdy ma swój rozum i odnosi to raczej do tej generacji. Easy, nie obrażaj się, jesteś cudownym samochodem, jesteś spełnieniem moich marzeń i naprawdę wszystkie, absolutnie wszystkie wady Ci wybaczam. Ale na pewno są wśród Was tacy goście, którzy myślą sobie, może fajnie byłoby sobie kupić Mustanga. No i pewnie chcecie wiedzieć, jakich rzeczy możecie się spodziewać i co może Was rozczarować po tym, jak go kupicie. Więc żebyście się nie denerwowali, obejrzyjcie sobie ten odcinek i na wszystko będziecie przygotowani. Zapraszam Was, lećmy i ponad 30 wad Mustanga.
Powiedziałem, że około 30 wad. Naliczyłem konkretnie 33. Dlaczego? Ale być może w ciągu tego testu stwierdzę, że coś może jednak nie jest wadą, albo znajdę ich więcej. Zacznijmy od pierwszej, chyba najbardziej oczywistej, która w Mustangu przeszkadza najbardziej, a mianowicie jest to brak brzmienia wydechu. Ustawię teraz tutaj kamerkę przed Wami, żebyście mogli sobie posłuchać, a ja odpalę silnik. No dobrze, powiedzmy sobie szczerze, że jednak trochę coś tam słychać, ale jak na V8 to naprawdę jest bardzo, bardzo średnio. Musi wlecieć jakiś aftermarketowy wydech. W moich planach jest na przykład Corsa Sport. Już zbieram do świnki, także mam nadzieję niedługo może zakupię to utensylium i zamontuję i będziemy mogli sprawdzić, jak brzmi, jak jeździ, zrobić jakąś hamownię i tak dalej. A teraz lećmy do kolejnej wady. Wada numer 2, jak to pięknie Amerykanie określają, tak zwane stance, czyli to, jak auto siedzi na kołach, a mianowicie jak koła osadzone są tutaj w nadkolach. I jak widać, jest bardzo głęboko i jest bardzo wysoko. Nie wygląda to w ogóle atrakcyjnie i wszelakie tuningowe opcje pod tytułem obniżone zawieszenie czy dystanse zdecydowanie naprawiają wygląd tego auta, jak i również jego właściwości jezdne. Z tyłu jest dokładnie tak samo. Jesteśmy bardzo, bardzo głęboko w nadkolach. Można to auto posadzić o jakieś 2 cm i wtedy wygląda naprawdę rewelacyjnie. Znacie tą anegdotkę, że jak przychodzi gość do ortopedy, żeby mu zbadał jedną kostkę, to umył jedną stopę i ortopeda mówi, no dobrze, to teraz niech pan zdejmie drugą skarpetkę, to porównamy sobie jedną z drugą. No. A pacjent mówi, no niestety, ale ja przygotowałem tylko prawą nogę do badania. Drugiej nie umył. A ja dzisiaj przygotowałem dla Was jedną oponę tylko do pokazania, ponieważ auto jest dosyć mocno brudne, także ta jest najczystsza. A propos, jeśli mówimy o oponach, wada numer 3, Pirelki. Pirelki, niestety. Pirelli, które są oryginalnie montowane w egzemplarzach z tej generacji do 2017 roku, niestety są straszne. Są bardzo twarde, są bardzo głośne, bardzo słabo lepią i niestety wpływają mocno negatywnie na osiągi tego auta, na prowadzenie. Jest to pewnie jedna z pierwszych opcji tuningowych, które wypadałoby rozważyć w swoim samochodzie, żeby poprawić jego osiągi. Także Pirelki Kolejna wada, ohydne światła przeciwmgielne na żarówkę oraz ohydne światła do jazdy dziennej, również na żarówkę. Już naprawdę mogliby zrobić LEDy. I osobno, jako osobna wada, bo to jest po prostu karygodne, brak świecących skrzeli w wersjach europejskich. Czyli to raczej nie będzie Wam świecić, chyba że macie światła stanowe albo zrobicie sobie odpowiednią modyfikację. Kolejna wada. Kojarzycie te piękne kierunkowskazy sekwencyjne w wersjach ze Stanów Zjednoczonych? No to niestety Europa i Polska ich absolutnie nie posiada. Mamy zwyczajne, nudne, pojedyncze kierunkowskazy. Mustang ma przepiękną, długą maskę. Zobaczcie, jakie fajne przetłoczenia, zwłaszcza robią wrażenie zza kierownicy. Natomiast wadą jest to, że przy dużych prędkościach ta maska wibruje i to dosyć porządnie. Także nie przestraszcie się, jak przy większych prędkościach zobaczycie, że zasuwa Wam maska. To nie znaczy, że jej nie przypięliście, tylko znaczy, że konstruktorzy źle poprowadzili powietrze. Skoro jesteśmy przy masce, nie wiem, może ja jestem ćwokiem, ale słuchajcie, tutaj ta szparka, która jest do włożenia ręki, jest po prostu tak malutka i bardzo trudno jest odnaleźć guzik, który tutaj jest. Zwłaszcza jak się ma pierścienie, takie jak ja, ale powiedzmy, że nie wszyscy je będą mieli. Natomiast włożenie tego paluszka, odnalezienie tutaj jest naprawdę, naprawdę bardzo trudne. I jeżeli ktoś ma troszkę grubsze rączki, to zdecydowanie łatwo mu nie będzie tego znaleźć. Idąc dalej, kolejna wada. Co to jest? Co to jest w takim aucie? Żeby nie było teleskopów. Co to jest? Jakiś pipczoch taki. Przecież to kompletnie tutaj nie pasuje. No naprawdę. Ten zbiornik płynu chłodniczego wygląda po prostu jak jakaś świnka. To jest masakra. Na szczęście jest sporo części zamiennych, dzięki którym możemy sobie albo w ogóle wymienić ten device, albo nałożyć jakąś nakładkę, <laughs> która sprawi, że będzie to wyglądało porządnie. No bo teraz będziemy się teraz powoli kierować w stronę bagażnika, ale zanim to zrobimy, zwróćcie uwagę na te gigantyczne lusterka w wersji europejskiej. Są naprawdę ogromne, no i niestety niezbyt piękne. Idziemy więc do bagażnika i słuchajcie, mimo mojego koloru włosów nie jestem wredny z natury, więc nie będę się przyczepiał na przykład do tego, że guzik do otwierania jest tutaj, w takim dosyć niewidocznym miejscu. Trudno, spoko. Wcale mi to nie przeszkadza. Tutaj mamy piękny bagażnik, ale uwaga, jeżeli chcemy go zamknąć, No nie mamy za co złapać. Tutaj nie ma ani żadnego ciągiełka, ani żadnej wajchy, nie ma nic. Jak chcemy pociągnąć za to, to usmarujemy się smarem. A jak chcemy łapać za to, co jest naszą jedyną opcją, to brudzimy sobie rączki. Jeszcze jedna rzecz związana z bagażnikiem, a mianowicie, być może tylko u mnie, tylko w moim egzemplarzu, ale tutaj sobie przecieka. Zobaczcie, dzisiaj po myciu zebrały się tutaj kropelki. Po deszczu normalnie jest dokładnie tak samo. Nie wiem, czy to tylko mój egzemplarz, czy też inne. Jeżeli w waszych jest podobnie, dajcie znaka. Być może jest to kwestia wady uszczelki albo czegoś takiego, no bo konstrukcyjnie tutaj powinno być wszystko w porządku. O, <laughs> zbiera się tutaj tak samo wilgoć dosyć mocno. Także jest to dosyć duża wada, tym bardziej, że wtedy bagażnik sobie troszeczkę wania wilgocią i nie jest to przyjemne. Przejdźmy teraz do negatywów we wnętrzu. Wnętrze jest bardzo ładne. Do tych foteli też niespecjalnie jestem w stanie się przyczepić, bo są bardzo wygodne, ale to, co jest w nich złe, to jakość tej skóry. Zobaczcie. Tu auto ma przebieg około 20 paru tysięcy kilometrów. To jest naprawdę bardzo mało. Siedziały na nim nie jest jakieś strasznie ciężkie pupy, a widać, że <laughs> zdecydowanie tutaj są już odkształcenia. Widziałem też w egzemplarzach z większym przebiegiem, takim już nawet bliżej stówy, że ten fotel wyglądał naprawdę, jakby auto jeździło na taksówce. Także spodziewajcie się, że to mocno Wam się powygina i będzie wyglądało naprawdę bardzo źle. Być może nawet trzeba będzie rozważyć jakąś wymianę czy regenerację po takim naprawdę bardziej słusznym przebiegu. Niestety, jakość skóry słaba. Skoro jesteśmy już przy fotelach, na pewno warto docenić fakt, że mamy tutaj i podgrzewanie, i wentylację tych foteli. Natomiast musicie pogodzić się z faktem, że jeżeli zamówicie sobie fotele Recaro, nie będziecie mieli ani podgrzewania, ani wietrzenia. Decydując się na fotele Recaro, musicie zatem pamiętać, że mogą być mniej wygodne, bo nie mają aż tak dobrego podparcia lędźwiowego i regulacji. I niestety też, no właśnie, nie będą miały tego podgrzewania ani wentylowania. Pytanie, czy w ogóle są lżejsze. Pewnie w idealnym świecie fajnie byłoby mieć fotele kubełkowe, które spełniają wszystkie te funkcje, no ale być może w Mustangu nigdy tak nie będzie. A, powiem Wam o wentylacji. I to jest kolejny minus, a mianowicie, jak włączamy wentylację, wszystko jest pięknie, ale mam wrażenie, że wentylowana jest tylko dupa, a nie plecy. Nie wiem, być może jest to po prostu kwestia mojego egzemplarza, który tak akurat ma, ale przecież wentylacja polega nie tylko na chłodzeniu dupska, ale też jeżeli jedziemy na przykład w pięknej koszuli na biznesowe spotkanie, no to nie chcemy być wypoceni z tyłu na plecach, prawda? No to jaki sens jest w takim razie w chłodzeniu samego tyłka, kiedy wychodzimy na górze cali spoceni? Kolejny minusik.
Bardzo doceniam takie drobne elementy stylistyczne, jak tutaj czerwone przeszycia na desce i czerwone przeszycia na tutaj mieszków do skrzyni biegów i czerwone przeszycia tutaj na podłokietniku. Ale powiedzcie mi, dlaczego nie można było zrobić ich też tutaj? Dlaczego ich tutaj nie ma? <laughs> Zabrakło im nitki? Tutaj na kierownicy? Tak samo. Są tylko czarne i paskudne. Czy tyle centymetrów nitki to jest jakiś straszny problem? To jest już taki bardzo duży wydatek, tak? Nawet na drzwiach jest czerwone przeszycie. Proszę, zobaczcie. Ping! Niekonsekwencja. O, i na przykład tutaj jeszcze by się przydało. Ping! A też jest czarno, smutno, brzydko. Dlaczego? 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 Kolejny minusik to mało miejsca na dupenrelen. O ile zmieści nam się jakiś cup holder, ale tutaj to miejsce jest takie, że jak macie manual, to będzie was to dosyć mocno wkurzało i będzie wam mocno przeszkadzało. No ale powiedzmy mieści się. Wkładamy tutaj wodę. Czy nie wkładamy tutaj wody? No może być z tym duży problem. Chyba że ją jakoś tam mocno wbijemy. No, nieźle. Nałęczowianka, słuchajcie, jakoś wchodzi, chociaż wtedy tutaj już w ogóle nie mam miejsca na nic. Ale jak macie troszeczkę inną wodę, która ma trochę szerszy tyłeczek, to niestety możecie się tutaj nie zmieścić. To jest dosyć mały telefon. Samsung Galaxy S6. Proszę bardzo, on się tutaj mieści idealnie. Natomiast jeśli macie chociaż troszkę większy telefonik, no to on już tutaj wam się nie zmieści. Będzie wystawał za to, będzie przewracał się do przodu i będzie tutaj dosyć niewygodnie. Niestety. Nawet stawianie ich w takiej pozycji, no troszeczkę nam zasłania tutaj różne rzeczy i bardzo łatwo przy ruszeniu samochodem, żeby niestety nam się tutaj ten telefon ruszał. Kolejna rzecz, do której wypadałoby się przyczepić, to podłokietnik, który jest super wspaniały, natomiast jest tak daleko, że jak go sobie otwieramy, to musimy zdecydowanie jakoś tutaj się bardzo tak odchylać. A jak jedziemy w ten sposób, to nie ma do niego specjalnie tutaj jakby możliwości dostania się w jakiś taki komfortowy sposób. Bardzo doceniam te pstryczki elektryczki, które są przepiękne i też wykonane z bardzo fajnego materiału, takiego naprawdę, no chyba metalowo, aluminiowo, jakkolwiek to zwać, takiego ciężkiego, twardego. Nie jest to plastik. Przypominają oczywiście kształtem te wszystkie pstryczki w samolotach. Natomiast pstrykanie odbywa się tylko w jedną stronę, a mianowicie do góry, więc jeżeli chcemy zmieniać tryby jazdy, no to możemy robić to tylko w jedną stronę, nie możemy sobie zmieniać co jeden do góry, do dołu. Tak samo z trybami obciążenia koła kierowniczego. Trochę to jest upierdliwe, no. Kierownica Mustanga zyskuje przy bliższym poznaniu i wygląda naprawdę lepiej niż na zdjęciach, ale nadal jest chyba troszeczkę za duża. Myślę, że dobre pół cala można by ją było zmniejszyć. Ale to, co najgorsze, Widać tutaj. To materiał, z jakiego jest wykonana. To jest, słuchajcie, oczywiście nie skóra, tylko jakiś dziwny sky, ale strasznie, strasznie twardy. Zobaczcie, dla porównania tutaj na drzwiach też jest jakaś taka pseudoskórka sky, ale to ma taką fajną, fajną fakturę mięciutką, a tutaj jest bardzo twardo i bardzo niefajnie. Także kierownica też minusik niestety. Ja z czasem będę myślał o tym, żeby zmienić ją na kierownicę z GT350, która już ma alkantarę i trochę lepszą skórkę. Kolejna wada, oświetlenie wnętrza jakimiś takimi dziwnymi lampkami z żaróweczkami. Bardzo to słabo wygląda i wszyscy na to narzekają. Jakby nie można było dać tutaj jakichś takich troszkę ładniejszych LEDowych. Ford, why did you do that, man? Why? A teraz to, co najbardziej, najbardziej razi mnie w Mustangu. Nawet bardziej niż brzmienie silnika. Uwaga, co to jest? Kolor Sync 3. Kto dał taki piękny, chmurkowy, niebieski kolorek do takiego potężnego, czarnego, obrzydliwie diabelskiego auta? Przecież to jest żart jakiś. Jedyne, co możemy zrobić, to jeździć w nocy, bo wtedy ten kolor zmienia się na ciemny, czarny, z białymi elementami. Jakby nie można było tak dać cały czas. Dlaczego musimy jeździć z czymś takim okropnym niebieskim? No dobra, kolego, ale to podłącz sobie telefon, odpal Android Auto i będziesz miał ładny wyświetlacz czarny. No i tak właśnie zrobiłem. Wygląda to całkiem pozytywnie, aczkolwiek trochę żałuję, że nie można zmienić tego tła, bo tam bym sobie wrzucił, nie wiem, jakieś czaszki albo coś. Natomiast tutaj pojawia się kolejna wada. Uwaga, nie mamy niestety możliwości wyboru kierunku nawiewu. Zobaczcie, nigdzie tutaj czegoś takiego nie ma. Jest temperatura, jest wszystko, co potrzeba, ale nie możemy sobie skierować tutaj nawiewu tam, gdzie byśmy konkretnie chcieli. Więc musimy wtedy wejść z powrotem tutaj w opcję, najpierw zakończyć Android Auto i dopiero potem możemy sobie odpalać te rzeczy. A potem wracamy i tak dalej i tym podobne. I jest to troszeczkę długi proces. Bardzo przydałby się ten guzik tutaj wyboru. Na sam system... Boże. I on chce prowadzić kanał motoryzacyjny. Masakra. Chciałem powiedzieć, że na sam system Sync 3. Potraficie to powiedzieć szybko? Na sam system Sync 3. Na sam system Sync 3. Na sam system Sync 3 nie jestem w stanie... Na sam system Sync 3 nie będę narzekał, bo jest całkiem niezły. Aczkolwiek pewnie można by tutaj sobie pogrzebać w różnych opcjach i poprzyczepiać się jeszcze do wielu, wielu innych rzeczy. Ale to może innym razem. Nie będziemy robić filmiku o technologii.
Ale to, do czego się bardzo, bardzo mocno chcę przyczepić, to system audio w tym aucie. Niestety, jest to jakiś super shaker pro i tak dalej, ale brzmi bardzo słabo. Głównie za sprawą słabych głośników. Tutaj są tweetery, które są ustawione dosyć dziwnie, bo tak naprawdę zasuwają nam dźwiękiem w tamtą stronę, a nie do nas. A dźwięki wysokie, jak wiadomo, rozchodzą się kierunkowo, więc pewnie lepiej byłoby troszeczkę, gdyby jednak te głośniki były skierowane bardziej w naszą stronę. Ale nie one są największym problemem. Największym problemem są te głośniki na drzwiach, a mianowicie dokładnie te. Bardzo doceniam, że tutaj jest taka piękna kratka w charakterystyce wszystkich tych elementów zdobionych w Mustangu, natomiast te głośniki wykonane są z kartonu. Wyglądają po prostu ohydnie i brzmią naprawdę bardzo, bardzo słabo. Z tymi jest troszeczkę lepiej, aczkolwiek też nie jest to pierwsza liga. Niestety. Także mimo tego, że wasze auto ma nazwę Shaker, że ma subwoofer i tak dalej, nie spodziewajcie się, że jakość brzmienia w tym samochodzie będzie rewelacyjna. Nie będzie. Zdecydowanie głośniki moim zdaniem wymagają wymiany. Może nie wszystkie, może trzeba zacząć od tych na drzwiach i tych z tyłu. Nie dość, że są bardzo kiepskiej jakości, a tutaj można by wsadzić naprawdę porządny głośnik, to jeszcze pokażę wam, tutaj jest, zobaczcie, subwooferek. Do niego się nie przyczepiam, ale te głośniki tutaj, uwaga, nie ma ich. <laughs> Są po prostu pod jakimś przykryciem jakiejś płachty i to takiej dosyć solidnego materiału, więc jakby wydostawanie się brzmienia przez to jest absolutnie niemożliwe. Ja nie jestem może zwolennikiem tego, żeby mieć tutaj jakieś kolorowe, trójdrożne, wiecie, festyniarskie głośniki, ale miejmy coś, co jakkolwiek tutaj gra, a nie jest schowane po prostu pod stertą materiału. Znaleźliśmy wady na zewnątrz, znaleźliśmy wady w środku. To co, teraz czas się przejechać i zobaczyć, co się wydarzy, nie? No dobra, jedziemy. No to co, ruszamy, nie? Ale zanim ruszymy, zastanówcie się, czy chcecie ruszyć, bo ten samochód w testach bezpieczeństwa Euro NCAP dostał na początku tylko 2 gwiazdki. No, potem po paru miesiącach panowie coś tam pozmieniali i w końcu wyszły 3 gwiazdki, ale nadal jest to mega lipa. Włączmy silnik i przejdźmy do prezentacji kolejnej dziwnostki, a mianowicie tego, jak wygląda przekładnia skrzyni biegów automatyczna. I tutaj tryb Sport jest tuż za trybem Drive, a nie z boku, tak jak w wielu innych fajnych samochodach, gdzie po prostu skrzynię przestawiamy sobie w bok. Tutaj mamy pewną trudność, że jeżeli manewrujemy sobie wsteczny, drive, wsteczny, drive, bo na przykład zmieniamy sobie pozycję na parkingu, to bardzo często wpadamy sobie w ten S.
Ruszyliśmy i uwaga, od razu pierwszy zawód, a mianowicie średnica zawracania w tym samochodzie jest dramatyczna. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. W takiej szerszej skali, jak tutaj na tym pustym, zamkniętym parkingu, no to wiadomo, jest troszkę łatwiej, ale jeżeli znajdziecie się w jakimś miejscu, które jest naprawdę ciasne, ciasna uliczka czy ciasny parking między samochodami, no to już będziecie się musieli troszeczkę namieszać tą kierownicą w lewo i w prawo. Bardzo doceniam fakt, że jest kamera cofania i to nawet całkiem przyzwoita, bo tutaj wiecie, wszystkie rzeczy nam się pokazują, można sobie ją nawet przybliżyć, oddalić i tak dalej. Ale niestety brak czujników parkowania z przodu to jest trochę dramacik, zwłaszcza jeżeli mamy tak wielką i długą machę. Kolejną mega rozczarowującą rzeczą w tym aucie jest jego przyspieszenie do paki. Katalogowo mówią Wam, że zrobi to w 4,8. Mi się absolutnie nie udało, 5,4 to mój rekord. Co prawda na jesieni, na letnich oponach Pirelli, co może mieć jakiś tam wpływ, ale naprawdę ciężko jest zejść poniżej 5 sekund do setki w tym aucie. Możemy sobie teraz, słuchajcie, na próbę zrobić taki pomiar. <laughs> 7,2, całkiem nieźle. Oczywiście trzeba pamiętać, że teraz jest straszna pogoda, jest bardzo ślisko, jest minusowa temperatura i tak dalej. Ale tak jak Wam mówiłem, 5,4 to jest najlepszy wynik, jaki osiągnąłem. Ach, będę próbował, ale na razie jest to mocno rozczarowujące. W tym aucie nie stwierdziłem automatycznego ryglowania drzwi podczas jazdy. Po prostu same się nie blokują. Zawsze jest otwarte i można sobie spokojnie podczas jazdy otworzyć drzwiczki, wypaść, wyskoczyć czy cokolwiek. Skrzynia manualna chyba będzie lepszą opcją dla tego samochodu, mimo że ona też ma swoje mankamenty i podobno dosyć ciężko i głośno chodzi. Natomiast wtedy w tej opcji mamy tak zwany line lock, czyli coś, co pozwala nam zblokować przednią oś i napędzić tylne koła, spalić trochę gumy, nagrzać opony, tak właśnie, żeby mieć trochę lepsze wyniki do setki. A po drugie mamy launch control, czegoś, czego znowu w automacie nie mamy, więc tutaj te przyspieszenia do setki będą mocno, mocno cierpiały. I to są, moi drodzy, kolejne dwa minusy, czyli brak line lock W wersji automatycznej i tak samo w tej samej wersji brak launch control. Ostatnia rzecz, do której przyczepiłbym się w tym Mustangu, to zawieszenie. Jest dosyć miękkie, ale tak naprawdę nie odczuwamy tego jakoś bardzo przy takiej jeździe po zakrętach, przynajmniej nietorowej. Natomiast znowu nie pomaga ono w przyspieszeniu do setki. To auto ma tak zwany wheel hop, czyli bardzo duże skoki tylniego zawieszenia przy przyspieszaniu do setki. Nie wiem, czy będę w stanie Wam to teraz zaprezentować, ale takie zjawisko ma niestety miejsce i też wpływa bardzo negatywnie na trakcję. Taram! I oto mamy wady Mustanga. I ile ich nastukaliśmy? <laughs> Całkiem nieźle, nie? No właśnie. Ale tak czy inaczej jest to wspaniałe auto. Kocham je z całego serca i wszystkie te wady można mu wybaczyć, a niektóre z nich można sobie po prostu zmienić, stuningować, czy to żaróweczki, czy to zawieszenie, czy to wydech i tak dalej i tym podobne. Ściskam Was, taki szybki, fajny filmik dla Was. Do zobaczenia następnym razem przy kręceniu kolejnych dzikich odcinków z moim Mustangiem. Dozo, a i pokój miłości, bądźcie zdrowi.